Witam serdecznie. Szukamy losowych przeciwników. Karta ładna, z Jowanką gramy. Początkujący i dobrze. Maria Wiktoria z Paragwaju, India. Napiszę hi. No muszę spasować. Na trzy kiery powiem cztery kiery. Pokazuję wartości w młodych również, w nielicytowanych kolorach. Muszę mieć wartości w młodych. Cokolwiek to znaczy. No i wistuj. Początkująca partnereczko, dawaj. No zawistuj asa trefi, asa karo, tak jak umiesz. Dziesiątkę kier. Kobitko weszła kierami. Co to było? Wis spod asa, kier, kiera. To musisz mieć asa trefi, asa karo. Puść, puść. O ranego. Wistuj w kiera. Albo w pik. Ja zagra, zagram w pika. O, pięknie w tego asa. Spod asa. I dała lewe na waleta.
Nie mam kierów. I on, tamta też nie ma. Ojejku. Wis pod asa. W kolor, którego nie poparłem. O, no wreszcie ruszyło sumienie. Też spod asa. Już musi mieć figury jakieś. Dwanaście. Czego nie wpika, żeby nie przebijany. Jedenaście. Dziesięć. Dziewięć. Osiem. No teraz moja nadbija kara na szczęście. Siedem. Pięć. Nabij. Pięć pików zostało. Ojej. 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 Dwa kiery z czymś takim wejść. Dwa kiery z czymś. Z czwartym asem i z dziesiątką. Kontrą wejść. Wis pod asa kiera. Gdyby oni grali kiery, braliśmy dwie kierowe, dwie treflowe. Haj Maria, Maria przyszła i dobrze. Maria to. Maria Wiktoria z Paragwaju, chyba kiedyś z nią grałem. Jedno trefl. Ty czterokartowe, ja też. Jak policzę damy, to mam sześć oczek.
No pokaż, jak rozgrywasz, Jowanko. Spasuj. Przecież trefli powinna mieć więcej. Tyle samo. Szczęśliwie bez kontry. Jak zaimpasuje dwa razy kara, gramy. Jak zaimpasuje dwa razy trefle. Może być, bo ta Maria nic nie miała. To C D H S może mieć, no. No i teraz powiem wis pójść w trefla. Puszczamy, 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 bo i tak trzeba przejść na stół impasowa. Oranego. Jeszcze rozgrywać też nie umiem. Co szkodziło puścić? Kto mi wytłumaczy? Trzeba przejść na stół maksymalnie dużo razy. I czym teraz przejdziesz dziecko na przebij pika? No przebij pika i zaimpasuj kara dziesiątką. Przebij pika. No. I zaimpasuj kara dziesiątką. I kara do dziesiątki. Podwójny impas. siedemdziesiąt pięć procent, że się... No, dziesiątkę, nie asa. Dziesiątkę. No, wreszcie sumienie ruszyło. I czym teraz przejdziesz, dziecko? A widzisz. Mała i ci przebije trefla. Co prawda królem atutowym. A trzeba było zachować trójkę, żeby zbić szóstką. Trzeba było damę wyrzucić. Ajajaj, żeby było przejście do stołu. Dobrze. Dobrze. Co ma wyrzucić? Nie ma co wyrzucić teraz. Uh-huh. Kiera, kiera wyrzuć. Dobrze, kiera wyrzuć. Kiera wyrzuć.
Karo dodamy. I, i kier do króla. Karo dodamy. No. Zabić. Ściągnąć damy karo. Odebrać im ostatnie karo. I kier do króla. Może się uda. I kier do króla. Osiem lew jest. Kier do króla. No tak. No dobrze. <clears throat> No wszyscy widzą, że musisz zagrać w kiera. Na szczęście z ręki musisz zagrać. No. I kier do króla. Jak as dobrze, to wygrałaś. No dawaj. No. Króla, króla, nie dziesiątkę. Króla połóż. Króla, no połóż króla. O pięknie. Dziewięć lew. O! Nie uciekam ze stołu z tą ręką. Nie uciekam, jestem kulturalnym jegomościem. Wobec tu powiem dwa kiery i na dwa piki spasuję. Raz na tysiąc dwadzieścia osiem razy przychodzi jakoś tak. Taka ręka. Przecież gdybym otworzył dwa piki, to by mnie wyrzucili. Może trzeba było otworzyć dwa piki. Trzeba było otworzyć dwa piki. No nie, lewe mam. Mam prawdopodobną lewę pikową. Gdzie są figury? Gdzie są figury?
To jest tak zwany rewers, to powinno być koło osiemnastu. No co to bidula musi, może powiedzieć, trzy trefle. Trefle też mam, to znaczy, że moja ma kiery z karamy. No. Moja ma kiery z karamy. Trzy bezatu. Wis powinien pójść w trefla. Albo w kiera. W kiera, no wis to w kiera. Tu są tylko cztery kiery. Mhm. Król, tak. Mhm. Dama, no i na króla pik weźmiesz. Pięknie. Nie weźmiesz na króla pik. No teraz mam nieskończenie razy lepszą kartę niż poprzednio. No zobaczymy, co ona ma za petardę.
Nie ma petardy. Wygraliśmy rozdanie. Przeciwnicy się zaczaili. As i ósemka kier, żeby ją przebić dwa razy. Ósemka kier, nie ściągaj kar. Albo w trefla, wyrób trefla. A. No oczywiście, oczywiście. Oczywiście. A tuty zawsze ściągamy. Lew treflowych nie wyrabiamy. No oczywiście, oczywiście. Trzeba im zabrać, tak. Czuję się władzę. No i co? I może w trefelka. Zagraj w trefelka. Granie kolorów starszych pomaga przeciwnikom. Granie trefelków jest bezpieczne, bo jest sekwens, daje szansę wyrobić lewę treflową. Pięć lew widzę. O, teraz w kiera. Puszczamy. No udało się. No może zagrać i w, powinien zagrać znowu w kiera. No, dobra, dobra. Osiem, osiem. No, jest czwarta lewa. Sześć lew jest. Bijemy. I zagraj w trefelka. Zagraj w trefelka. Oranego. To zawsze można przebić. A to co to było? Serce rośnie. No teraz i w dziesiątkę, tak? Dlaczego nie w dwójkę?
Jaki sens jest grać w dziesiątkę i dziewiątkę na stole? Nawet przeciwników nie można zmienić. No dołóż, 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 mało, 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 mało. Zachowaj waleta na koniec. Cud. Cud. Ostatnią gram. Ostatnią gram. I wis karowy poproszę. Ojejku, żyję, przeżyłem to rozdanie. Przeżyłem. Serce, tętno się uspokoiło. I wis karowy poproszę. Dziękuję. Oj, ciężko będzie. Trzy treflowe, dwie karowe to pięć. A, liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W kierach trzeba wyrobić lewe. Dziewiątka spadła. Obserwujemy dziesiątkę z waletem.
Bij. Ty kar nie masz. Chociaż zagrałbyś w karo. Masz! Ma! No. Liczymy. Mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A spróbujmy wykuglować jedną lewę. Teraz uwaga, obserwujemy króla kier. Obserwujemy króla kier. Jest przymus ustawiony w kolorach starszych. Poleciał pik, dobry znak. Obserwujemy króla kier. Nie ukazał się. No to piki się, no to wyrab... Czy przymus był? No tu wypadł tak. Tu wypadł. Kto ma króla kier? Po lewej, jak po lewej ustawiłem przypadkowy przymus? Udany przymus. Trzeba było odegrać asa kier, żeby ten przymus ustawić. Dziękuję wszystkim za grę.